Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z czasopismem Kraina Lodu. Jest to czasopismo dla przedszkolaków, którzy są fanami filmów Kraina Lodu. Każde takie czasopismo zawiera mały prezent. Tu mamy torebeczkę, wisiorek i pierścionek. Zaraz rozpakujemy i pokażę Wam dokładniej, jak takie e, czasopisma wyglądają. Zwykle w nich mamy e, opowiadanie, e, komiks, e, jest też e, kolorowanka, proste zadania, e, tak żeby poczuć e, klimat e, czasopis-, e, klimat e, filmu i przenieść się e, w świat Krainy Lodu. E, tym razem mamy troszeczkę takich układanek, takich troszeczkę e, zabaw z origami. Ciekawe. No jest też komiks. I co po komiksie? Po komiksie mamy e, jakieś proste zadanie, rysowanie po punktach i pewnie kolorowanie. No i e, małe puzzle oraz parę reklam produktów związanych właśnie z Krainą Lodu. A z tyłu e, kolejna e, reklama też e, kolejnego czasopisma, znaczy się kolejnego wydania, wydania specjalnego. E, takie czasopisma zachęcają dzieciaki do wchodzenia w świat e, ulubionych bohaterów, e, pozwalają na przeżywanie przygód e, i są pewnego rodzaju alternatywą do oglądania filmu. Młodzi czytelnicy mogą się przekonać, że czytanie może być równie fajne jak oglądanie filmu. Polecam i do zobaczenia.